Jest chyba coś, czego nie powiedziałem tutaj jeszcze dzisiaj. To jest to, co zrobiłem sobie po wypadku sam ze sobą, że wyznaczyłem sobie taką misję życiową. I to jest chyba coś, co w książkach rozwojowych jest dosyć często spotykane, żeby właśnie mieć taką misję i wizję, jak to nasze życie ma wyglądać, nie wiem, za 5 lat, za 10 lat. W moim przypadku to wiadomo to, że ta świadomość, że w jeden dzień mogłem stracić 3 razy życie i gdzieś tam wytrwałem, przeżyłem z jakiegoś powodu. No i po prostu chciałem coś więcej dać, skoro już jestem <laughs> i przechodzę przez to wszystko, no to taka wizja, misja, żeby inspirować.
Czyli konkludując, chodzi też chyba o to, żeby mieć w życiu poczucie sensu. Bo ja z kolei usłyszałem ostatnio takie zdanie, że jak się zgubi ten sens, to jest najgorzej.
No właśnie. Tak. Właśnie sens, czyli ta misja, jakaś wizja tego, co chcemy robić i po sobie zostawić.